Śledzę cię, Bączku. Pracuję na porzeczkach, zapyla od samego rana. Gdzie on mi tutaj lata? No tak, tu jesteś. Piękny. Czarna porzeczka niekoniecznie ma dużo kwiatów. Są biedronki. To już pokazywałam, nawet gdzie ty jesteś, biedroneczko, tak. Natomiast czerwona, popatrzcie, już ma zawiązane owoce. Dzisiaj jest dwudziesty trzeci kwiecień. I tak wygląda to o poranku.
Przychodzę tu codziennie i te rośliny są coraz większe. O tak, ale tutaj szkodniki też są coraz większe. Chodź tu, ślimaczku, ty jesteś mały, duży, proszę. Jest was tutaj ile bądź, jak, jak wy kochacie te rośliny, prawda? Ja też. <clears throat> Ach, wyniesiemy was stąd, a wy i tak tu wrócicie. Najbardziej to wasze żerowanie widać tutaj. I proszę, i mam tu nagiego. Też proszę. I to nie jeden. O, moja języczka. Niestety ona jest bardzo lubiana przez ślimaki. Bardzo. O, i tu jest was za dużo coś. Mam tu skupisko. A generalnie to skupisko jest w tych floksach i żagwinach, bo one tu mają idealne warunki, żeby się schować. Tam pod tym dywanem się chowają.
Pigwowiec japoński z tym białym, z białą tawułą. Świetnie to wygląda. Piwonia. Proszę, no to po prostu się zadziało na, na dniach. Ja mi to jakoś nie zdeptała, ale widzę cię, ślimaczku. Ty jesteś tutaj, oczywiście. Chodź tu do mnie. Pójdziesz sobie do lasu. Łącznie z tamtymi. A tutaj mam, wychodzą mi konwalijki. No i oczywiście funkie. Funkie. Stąd wyjdę. O, o. A funkie mam trzy rodzaje i każda jest w innej fazie wzrostu, inaczej wygląda. A ta jeszcze dopiero odbija. Moja hortensja. I ciekawa jestem, czy ty zakwitniesz, czy przemroziło cię, a jeszcze ma być zimno. Ja nie wiem. No, dajesz. No i zobaczcie. Nie nazdążyłam się nacieszyć tymi tulipanami, bo one są piękne, ale bardzo krótko kwitną, bo już opadały im płatki, już przywiędły. I w zasadzie to za chwilę trzeba będzie już je pościnać, żeby zawiązywały cebulki. Trzy kolory. Bardzo ładnie to wygląda. Czosnek ozdobny i tulipany. Trzmieliny mocno wyjechały w górę. Będę je musiała troszeczkę skrócić, żeby nie szły w górę, tylko bardziej się płożyły.
Tutaj mam tulipany. Wszystkie to są papuzie. Każda trochę inna i to trzy kolory. Takie białe i już tutaj takie purpurowe, ciemne. No i lilia. A gdzie ty jesteś? No tak. Zachwaszczone. Nie ścinałam tego, bo właśnie nie wiedziałam, kiedy wy wyjdziecie i gdzie wyjdziecie. Okej. Ale jesteście. O, a to jest inna odmiana barwinka. Już też kwitnie. No i tak, a tu już jest wszystko. Co tylko możliwe. I to tak chyba zostawiam. To sobie wszystko tu współistnieje. Ja myślę, że barwinek się rozrośnie na tyle, że on zdominuje i tak to miejsce. Floks. I tu przerasta mi ten floks nawet. Jeszcze odbijają śliwy. Tutaj były w okolicy śliwki i te śliwy o, odbiły, a ja tego nie usunęłam jeszcze do tej pory, ale postaram się z tym uporać. Tak wygląda ten mój świat. Teraz jak jest, wszystko ma przyrosty świeże. Jest jeszcze zielono. Jeszcze nie jest przyparzone, chociaż tej wody nie ma za dużo, ale to wszystko się budzi do życia. Perukowiec już też wypuścił listki. No i co? Kaliny pięknie się już rozwijają. Dwa rodzaje. Ta ma takie baldachy. Ta jest inna, ale co ja tu widzę? To ja tu widzę mszycę już. No bo mówiłam, że to bardzo ją lubią, więc ja nawet profilaktycznie to, gdzie widzę, trudno, usunę. Gdzieś jeszcze widziałam. O, widzicie? Jest tam taki ciemny aż od mszyc. Trudno. Pozbędę się tej gałązki. Ręczna robota czasami też musi być wykonana, jak jeszcze nie jest to zaatakowane na tyle mocno, ale jest to sygnał, żeby profilaktyczny oprysk już zrobić. Forsycja już przekwitła. Teraz będzie szła w liście, znaczy się będą te wierzchołki się wyciągać, ale tutaj widzicie, tu mam też szkodnika. Ślimaczek wyszedł sobie tak wysoko, taki malutki.
Jarzębina. I przy okazji jeszcze sprawdzę tą kalinę. Jak ona tu jest? No nie, nie widzę. Ale dzisiaj będzie opryski, tak już profilaktyczny. Serduszka okazała, bo już zakwitła. Ma słoneczne stanowisko i jest bardzo ładny już w tym momencie krzaczek. Goździki czekają, będą kwitły. No i tak generalnie obracam się w roślinach ozdobnych, w chwastach. Kocham te moje rośliny, bo one też kwitną. I może dobrze. Nie, jeżeli chodzi o mnie, nie musi tutaj być tylko sama trawa. Mogą być inne rośliny. No i co? I tu jest następny kolega. I już taki duży. Hmm. Oj, oj. W takich miejscach to pewnie pod tym wrzoścem masz stanowisko. Tak, oczywiście, bo tam jest następny. No to się spodziewamy po prostu plagi. Przyjdzie deszcz, to dopiero ruszą na żer. Ale to by było na tyle dzisiejszego poranka. Wystarczy, nacieszyłam oczy, zobaczyłam, co muszę zrobić, więc przede mną kolejny pracowity dzień. Oprócz ptaków to dzisiaj wszędzie słychać koszenie traw. Ja dzisiaj chcę sobie posadzić niektóre rozsady moje do gruntu. Przyniosłam sobie taką ziemię. Kupiłam ją, większą ilość i sprawdzam sobie, jakie jest P H, czy się nadaje do warzyw. Bo potrzebuję ziemię pod pomidory jeszcze, więc będę mieszać trochę z kompostem i dosypywać do dołków.
Jak sucho. Cebula na... wymaga podlania. Straszne. Co to dalej będzie? Marchewka. Mszyce i ja w tej chwili Was tutaj przyprowadziłam do tej jabłonki. Nie wiem, czy to zobaczymy, ale tu są wędrowniczki, czyli mrówki. I od tego się zaczyna, tak? Góra, dół, góra, dół. I tak sobie chodzimy po tym drzewku i tak przenosimy te mszyczki. Tak sobie idziemy je pielęgnować. Tak. Ja stosuję opryski ekologiczne na mszyce, ale jest takie małe ale, że to trzeba się naprawdę natrudzić, żeby w ten sposób je zwalczyć. O, tu się już coś skręca, no bo tak, myszyczki sobie, bo moje mróweczki, mszyczki, o, tutaj siedzą. Proszę, jesteście żywe, pomimo tego, że ja tutaj coś prysnęłam, ale to widocznie jednorazowo jest za mało, więc trzeba będzie dołożyć. Moja walka będzie z mszycami na drzewkach owocowych trzytorowa, czyli opaska z lepu na muchę na pień, żeby zrobić przeszkodę, barierę tym mrówkom, opryski ekologiczne i jeszcze pod drzewka wysypię boraks pomieszany z kawą. Więc biorę się do roboty. Trochę. Chociaż trochę.
Pachnie czosnkiem. Uzupełniam wodą. Mogę wlać wcześniej, jeszcze, jeszcze dodaję parę kropelek płynu do naczyń ekologicznego. Może być szare mydło. Dosłownie odrobina. I teraz najpierw uzupełnię wodę, wodą, a potem dodam ocet. To jest moja porzeczka, która najbardziej była zawsze zaatakowana. Ja usunęłam liście, które były zaatakowane, ale proszę, mszyczki tu z powrotem i tak powróciły, a widać, że ta końcówka to już w ogóle jest zaatakowana. O, widzicie? To jest źródło problemów. E, chcę uratować ten krzew w ogóle, więc taka moja decyzja. Natomiast pozostałe, jak widać, mają się dobrze, ale sąsiedztwo takiej rośliny zarażonej już mszycami niestety będzie skutkowało, że one się przeniosą. Pomimo tego, że tu jest dużo biedronek, ale trudno. Przy tym oprysku trzeba zwrócić uwagę na to, żeby nie było słońca. Co prawda ono tutaj dzisiaj świeci i warunki są, jeżeli chodzi o oprysk pogodowe, dobre. Może trochę jeszcze ciut za wcześnie, ale to już jest południowa, pod wieczór i to słońce się już chowa, więc ja sobie to pozwoliłam już tak zrobić, bo w tym momencie nie zaszkodzę już tym roślinom. Mam taką nadzieję.
No nie wszystkie krzeczki wyglądają, wyglądają okazale. Te są trochę... Jeden krzak mam taki przymrożony jakby. Na czerwoną porzeczkę za chwilę będzie oprysk gnojówką z pokrzywy. Zobaczymy, jak ten oprysk zadziała na mszycę i na roślinę. Będę wiedziała jutro, jak tutaj przyjdę. Rabarbar to wystrzelił. Ale zaglądam do niego właśnie, bo to trzeba wszystko pilnować, tak? Jeżeli chcemy, żeby on nam długo owocował, nazwijmy, że te łodygi to są owoce, to popatrzcie, kwiatostany i to tyle kwiatostanów. Pójdzie cała energia w kwiatostany, więc żeby tego uniknąć, trzeba te kwiatostany po prostu wyłamać. Nie wiem, czy mi się to uda. Postaram się. Taki jeden. No widzisz, to nie jest takie proste, ale konieczne. Po prostu konieczne. Jeżeli chcemy mieć z tego pożytek, ale ile? Aż pięć wypuścił. O i no dobrze. Jedna łodyżka na skonsumowanie, żeby mi się stare czasy przypomniały dzieciństwa.
O, i mam gołąbka. I to on mi tu robi takie szkody. Dlatego nie mam grochu. No tak. One mi go wyjadły.
To będą podpory pod mój groszek cukrowy. Że są długie, to nic. Nie wiem, czy mi ich wystarczy. No i brakło. I jeszcze muszę sobie policzyć i przynieść tylko resztę.
Pięknie śpiewają ptaki.